Cześć, z tej strony Andrea i Kacper, czyli Spakowani w Drogę. Wyruszyliśmy w roczną podróż i dojechaliśmy naszym campervanem na Półwysep Arabski. Cieszymy się, że jesteś tutaj razem z nami i zapraszamy Cię do kolejnego odcinka naszej przygody.
Jesteśmy na wyspach Dimaniyat w Omanie i pokażemy Wam, jak się tutaj dostać, co tutaj robić, ile to kosztuje i czy jest fajnie, czy nie. Zapraszamy.
Na wyspy popłynęliśmy z firmą Daymaniyat Tours. Znajdziecie ich w porcie w miejscowości Seb. Można się z nimi kontaktować również przez WhatsApp podany na stronie lub na social mediach. Jest to niewielka firma, jednak bardzo profesjonalnie podchodzą do tematu. Łódki są nowoczesne i mieszczą maksymalnie 8-10 osób, dlatego wycieczki są bardziej kameralne. Nas taki trip wyniósł 250 zł od osoby, jednak naszym zdaniem jest to cena, którą warto zapłacić za ten rodzaj atrakcji.
Dopłynęliśmy na wyspy, początek był kiepski, były duże fale
I siedzieliśmy z przodu łódki.
i prawie mi pękły plecy.
Kacprowi prawie pękły plecy, ale jesteśmy na miejscu. Są lekkie fale, ale myślę, że będzie w porządku. Jesteśmy w małej łódeczce, takiej, na której mieści się maksymalnie, myślę, 10 osób, może trochę więcej, ale tak, ale jesteśmy w szóstkę, więc jest nas niewiele osób, bo dla przykładu tutaj są też inne łódki zaparkowane i już widać, że tam jest trochę więcej ludzi.
A na luksusowej.
Za szybko kamerą machasz, nie wolno tak.
Widzieliśmy żółwia. This is our captain.
You guys will see the turtles today.
<laughs> Yeah, for sure.
Yeah, for sure, and just not few, many of them.
Yeah, we saw at least three.
Three? Maybe you can see more over there.
Yeah, and a big one. Yeah.
You see those people? There is also, and left side to this board, there is also some turtles, and here also.
Yeah. Uh-huh. Okay.
You can discover this whole place from this boat to that boat, and you can find more than three.
Yeah. Yeah. Perfect.
Yeah, together.
Perfect. Yeah, let's go explore.
<laughs> Yeah.
Przed wejściem do wody otrzymaliśmy stosowne przeszkolenie, jak zachowywać się w wodzie i gdzie najlepiej pływać, żeby zobaczyć jak najwięcej żółwi. Podczas snorklingu na rafie obowiązuje parę zasad. Po pierwsze, nie dotykamy żółwi i żadnych innych stworzeń żyjących w morzu. Żółwie na wyspach w ogóle nie są nieśmiałe i chętnie podpływają do człowieka. Nie są dokarmiane, żyją swobodnie i rozmnażają się na tutejszych plażach. Dlatego też wyspy są pod ścisłą ochroną i są pod ciągłą obserwacją, w szczególności w okresie lęgowym żółwi. Wtedy wówczas niemożliwe jest schodzenie na ląd.
Po drugie, nie stajemy na rafie koralowej i również jej nie dotykamy. Rafa nie znajduje się na dużych głębokościach i czasem kusi, aby na niej przystanąć i odpocząć. Czasem jest tak płytko, że ma się wrażenie, że rafa szoruje nam po brzuchu. Jeżeli nie umiesz pływać, to warto zgłosić to kapitanowi. Mają na wypożyczeniu kamizelki, które pomogą swobodnie unosić się na wodzie. Zapraszamy Cię więc do popływania razem z nami i przeżycia tej wspaniałej przygody. Chłopaki z Dimaniyat Tours przygotowali dla nas drugie śniadanie w postaci kanapek i przekąsek. W cenie były również napoje słodzone i woda. Nie trzeba mieć ze sobą sprzętu do pływania, ponieważ wszystko jest zapewnione przez firmę. Cała wycieczka trwała od 9 do około 13. Jeżeli nie jest to sezon lęgowy żółwi, to pierwszą godzinę spędzamy pływając na głębokiej wodzie nieco dalej od lądu. Później zacumowaliśmy na jednej z rajskich plaż, gdzie mieliśmy kolejne 2 godziny wolnego czasu na eksplorowanie wyspy lub dna oceanu.
Dokujemy na rajską plażę. Teraz będzie przystanek w tym miejscu. I opalando.
Kotwica zarzucona.
W ogóle jest opcja tutaj wykupienia sobie również noclegów w namiocie. I na noc można sobie tutaj na wyspie zostać. Ale my z tego nie skorzystaliśmy, bo mamy naszego kamperka. PS, pamiętajcie zabrać ze sobą ręcznik, bo my zapomnieliśmy. Musimy tu posprzątać, bo dostaliśmy kanapki i nakruszyliśmy, wstyd.
Ryby nakarmię falafelem.
Oczywiście woda jest zielona, tu gdzie nawet przyjechaliśmy. Woda zielona nas po prostu śledzi. Zielona woda nie zachęca do wejścia do wody. Idziemy trochę polatać dronem. Pan nam pozwolił. Powiedział, żebyśmy poszli na drugą stronę i stamtąd wystartowali. Powinno być git. Więc mamy teraz 2 godziny na wyspie. Są dwa spoty do snorklowania, podobno, z tamtej strony gdzieś. I jest też krótki hike na górę, żeby sobie zobaczyć, jak wyglądają wyspy z wyższego poziomu. Właśnie się tam idziemy przejść kawałek. Relaks. Bardzo tu jest ładnie i zupełnie dziko. Tutaj czapla sobie stoi, albo jakieś inne czaplopodobne. Czarna, widzicie?
Idziemy dalej pływać, bo pan kapitan powiedział nam, że tutaj znowu zobaczymy żółwie, a jak dopłyniemy troszeczkę dalej, to jeszcze zobaczymy koralowca i być może takie ryby z igłami. Nie wiem, jak się nazywają, ale może wy wiecie. Takie długie i z igłą na końcu. Zobaczymy. No i powiem wam, że jest tutaj rajsko. W końcu znaleźliśmy w Omanie miejsce, w którym jest naprawdę rajsko i woda robi niewiarygodne wrażenie.
Kacper robi nam mrożoną kawę, ale może opowiesz, jak ci się podobało na wycieczce.
Bardzo fajnie było. Bardzo dobra była ta inwestycja.
Ile zapłaciliśmy?
No nie tanio, bo 500 zł za dwie osoby. Za tak naprawdę od godziny 8:30 do 1:00, ale no warto było żółwie zobaczyć.
Żółwiki były bardzo przyjazne i w ogóle się nie stresowały, w ogóle nie były nieśmiałe. Chętnie podpływały do człowieka. Uważaliśmy, żeby ich nie dotykać, bo wiadomo, nie wolno dotykać rzeczy pod wodą.
Ja dotknąłem się przypadek.
Kacper przez przypadek mówi, że dotknął żółwika. Jakie to było uczucie?
No nogę mi się gdzieś tam otarł, spoko no.
Bo one normalnie tak podpływały, że szurało się brzuchem o ich skorupę. Takie były cwaniaki. I można było je obserwować z naprawdę, naprawdę bliska, więc jeżeli ktoś ma takie marzenie, żeby zobaczyć żółwie, to nie jest żaden scam i żadne oszustwo. Naprawdę te żółwie tam są, tam sobie mieszkają i one wiedzą, że przyjeżdżają tam turyści, więc też się troszeczkę mniej boją, ale nie wolno ich dotykać, bo jak się ich dotyka, to one się potem obrażają i odpływają gdzieś dalej.
No w pewnym momencie to było 5 żółwi w jednym miejscu po prostu.
Tak. Często kojarzy się takie miejsca z tym, że miejscowi dokarmiają takie zwierzaki, żeby one specjalnie przypływały w dane miejsca, żeby turyści mogli je zobaczyć, żeby mieszkańcy mogli na tym zarobić. Nie, tutaj takich rzeczy nie robią. Żółwiki po prostu mieszkają sobie przy tych wyspach. W ogóle w Omanie żółwiki są praktycznie wszędzie i naprawdę nie ma tutaj żadnej takiej komercjalizacji, jeżeli o to chodzi, więc warto za to zapłacić. Nie jest to tanie, bo wiem, że w Grecji za taką wycieczkę można zapłacić mniej. Nie wiem tylko, czy w Grecji na przykład te żółwie są też tak duże i czy też są takie przyjazne i chętne do wspólnego pływania. Także polecamy Wam z całego serca, było to naprawdę fajne doświadczenie, zwłaszcza że to było moje marzenie, więc spełnione. Za to warto płacić. Utknąłeś? Jesteśmy w Suharze. Tak, takie miasto, Suhar się nazywa. Witamy się z Wami z Emiratów. Wjechaliśmy do Omanu. Udało nam się.